Witam, z tej strony Yulian, a oto pierwszy odcinek Let's Play Minecraft. Zaczniemy sobie od stworzenia nowego świata, który nazwiemy adekwatnie Let's Play. Wybieramy tryb gry przetrwanie, ponieważ jest to dobry tryb do Let's Play. Tutaj zostawimy tak, jak to ma wyglądać. Ziarno dla generatora świata, jakby ktoś nie wiedział. Wpisujemy tutaj kod, tak jakby terenu, jak ma wyglądać, góry i tak dalej. Czyli po prostu sami dobieramy sobie wygląd naszego spawna. A my się zdamy na szczęście i damy bez ziarna, czyli e, tryb, świat zostanie stworzony losowo. Czekamy i teraz chwila prawdy, dowiemy się, jak będzie wyglądał nasz spawn. Jest świetnie. Już słychać owce, to jest bardzo dla mnie, jak dla mnie bardzo dobrze, ponieważ owce się w nocy nam przydadzą. No nie jest źle jak na początek. Ładne drzewa, ładny teren. Chwila. Łatwe, daleko, dokładnie. No tutaj chciałem tylko zobaczyć. Jaskrawa. Zmienimy ustawienia, zapomniałem tego zrobić wcześniej, no ale możemy to zrobić teraz. Myślę, że no, tak może być. Sterowanie, język. Muzykę trochę przyciszymy, jakby się włączyła. No dźwięki z gry też. No dobrze, no, takiej widoczności mogę grać. Nie, wcześniej było za ciemno, ja jestem przyzwyczajony do jaskrawej. Kopiemy drewno. Czemu mam taką twardą rękę i mnie nie boli? Tego to nie wie chyba nikt w tej grze. Takie są uroki Minecrafta, że możesz kopać drewno gołą ręką. No, jeszcze wykopiemy jedno drewno. No i idziemy zabić owce. Przydadzą się, gdy będziemy w nocy spali, żeby nas nie pozabijały potwory. Chodź, owieczka, chodź, chodź. No, mamy jedną wełnę. Nożyczkami moglibyśmy to zrobić, ale na razie nie posiadam nożyczek. Dwie wełny. Nie, poczekajcie. Tak, teraz są dwie wełny. Szukamy kolejnego, kolejnej ofiary.
Jest, mamy trzy wełny, tyle nam starczy. O, osiągnięte, zdobyte. Otworzyłem ekwipunek. Stawiamy crafting boxa i szukamy odpowiedniego miejsca, w którym byśmy mogli się osiedlić. Najlepiej przy wodzie, ponieważ e, jest to dość ładny widok i no jest blisko woda. Tutaj będziemy mieli dziury pod domem, więc nie. Kieruję się w tamtą stronę, ponieważ zawsze w końcu dojdę do wody. Często mam problem ze świniami, jeżeli chodzi o znajd-, ze świniami, sorry. Yy, z tymi z owcami, jeżeli chodzi o znajdowanie ich, ale teraz yy, było to bardzo proste i świnek mam od zażygania. Hm. Domek mogę zbudować tam dalej. Nie lubię tego ciemnego biomu, wolę mieć jaśniejszy. Więc myślę, że miejsce koło naszych ukochanych owieczek będzie idealne. Budujemy z drugiej strony. Uuu. No, przyznam, że ładnie to wygląda. Rzeka, tu kanion, wystarczy rozwalić jeden blok, żeby woda się zaczęła przelewać. To był jednak błąd, wrócę na poprzednią stronę, tam jest lepsze miejsce do osiedlenia się. Możemy już postawić crafting boxa i zbudować sobie kilka patyków. Patyków zrobimy oczywiście kilof. Nie robię innych narzędzi, ponieważ nie są one potrzebne. Haj owieczki, chyba już ich nie zabijam. I, i wydobywamy kamień. Kopiemy sobie kamienia dla zaspokojenia. Widzicie? Kopanie kamienia to nie jest, to nie jest problematyczna rzecz, nawet używając kamiennego kilofa. Owieczki słychać je bardzo dobrze. Ale teraz tak sobie myślę, że jednak mogłem ubić te wieprze, które miałem wcześniej do dyspozycji. No ale trudno. Ło. Pięknie, żelazo. Od razu, nie, to jest po prostu bardzo dobry spawn. Podoba mi się. Wszystko jest tak, jak chciałem.
A więc tak. Zrobimy sobie łóżko, w końcu po coś ta wełna nam była, tak? Nie mieliśmy czerwonej wełny, ale mamy za to czerwone łóżko. Budujemy kilof, siekierę, no i oczywiście łopatę. Tak, tak. Idziemy wydobyć to żelazo, ponieważ dobrze się nam przyda. Oczywiście nie mówię, węgiel byłby równie przydatny. Równie, nawet bardziej przydatny, ponieważ w początkowej fazie gry jest to potrzebny surowiec, chociażby do robienia pochodni. Kurde. Zgłodniałem, a jak wiemy, yy, niestety nie da się zjeść jagnięciny w tej grze. Powinni dodać ją, bo jednak jagnięcina dobre mięso. Hmm, co ja teraz potrzebowałem? A, tak. Zapuścimy się w las. Wydobędziemy przy okazji trochę drewna na dom. I trochę mięsa na jedzenie. Gdzie są świnki? Jednak nie jestem zgubiony. Nie wiem, czy nie będę musiał na początku przetapiać tego drewna na węgiel. No, ponieważ zapuszczenie się w kopalnię może zająć trochę czasu, a drewno się przepali dość szybko, więc zdobędziemy dużo węgla. Oczywiście no, trzeba ubić świnkę. Najlepiej bić ją siekierą, ponieważ jak sami widzimy, plus cztery do ataku. Wykopiemy sobie kilka drzewek. Dom będziemy budować z drewna jak na początek. Dużo tego mam, jakby to powiedzieć, dużo mamy tego surowca. A w nocy musimy mieć gdzie mieszkać. Ciekawe, czy dożyjemy do pierwszej nocy. Na razie ładny dzionek. Nie trzeba się martwić. A my sobie kopiemy.
O proszę. Jestem creeperem. Spokojnie, nie bójcie się, nie wybuchnę. Mam ochronny garnitur. Hmm, gdzie ja miałem dom? O, tam. No myślę, że na razie... Znaczy mięsa nam nie starczy, ale chodzi mi o drewno. Na mały domek skromny można chyba starczy. Budujemy to. No i teraz będzie problem, bo węgla nie zrobię. To przepalę z desek. I zbudujemy dom. Muszę usunąć trawę, ponieważ nie robię ogródka, tylko mieszkania. W Minecrafcie fajne jest to, w tej oczywiście nowej wersji jeden sześć dwa. Nie miałem okazji w nią grać zbyt długo, no ale zaraz się wszystko dowiem, jak ja, tak też wy. Na przykład jaka by była receptura na utwardzoną glinę, no pewnie glinę w piecu, później jakieś barwniki dodać, ale tego nie wiem. W trakcie grania wszystkiego się dowiem, nie trzeba się obawiać o jakieś nieoczekiwane problemy związane z grą. To jest w końcu Minecraft, tutaj z biegiem w trakcie gry się człowiek wszystkiego dowiaduje. Zrobimy takie dwudrzwiowe. Byleby nie spaść. Nie, to nie będzie bolało. Ale z tego co widzę, już głód ściska zapas. Zrobię ten trzeci poziom i zjem. Schabowy jest dość odżywczy. Na jedzenie się starcza na długo, więc nie pozostajemy głodni. Muszę szybko budować, bo już jak widzimy noc została. Szybko, szybko, szybko. Jest, jest. Dobrze. Jeszcze tylko drzwiczki.
Później pójdziemy poszukać e, knursów. Nie. Jak oni mieli? Krów. Trochę to dziwnie powstało, trzeba to usunąć. Taki pomysł z dwoma drzwiami, no nie jest zły, szczerze mówiąc. Ciekawe, czy już tutaj... O, już biegną. Dobra, ja się dla bezpieczeństwa schowam w domu. Hm. No, dachu nie mamy, więc możemy się obawiać licznych pająków. Aha, aha. Idziemy. O, wolałbym podwójne zrobić. Tak też nie jest źle oczywiście. Ciężko się wchodzi. Tam już widzimy pająka, on weźmie trzeba problemu, może wejść nam do domu. Zombiaki już tu idą. Z całą pewnością będą próbowali nas zabić. Ale nie powinni otworzyć drzwi. Ej, zombie. Zombie. Oh my god. Aha. Teraz będzie walił drzwi. Kurde, on nie rozwala. No, tego nie przewidziałem. Kurde. O. Odpuściłeś sobie? Won mi stąd. Wypadł. Wypadł, gnoju. Został moje drzwi. No. Od moich drzwi precz. No dobra. To ja idę spać. To już koniec naszego pierwszego odcinka Let's Play Minecraft. Was zachęcam do, żebyście lajkowali, komentowali, no i oczywiście subskrybowali. Dobranoc.